Dzień dobry. Dzisiaj proszę o uwagę klasy pierwszą ASP i CSP. No, musimy, proszę Państwa, sobie ruszyć troszeczkę z pracą. I mamy do zrobienia dział kolejny Consumer Society i tych konsumerów, proszę Państwa, najpierw trzeba obrobić, że tak powiem, vocabulary, czyli słownictwo. Lecimy. Przypominamy sobie na początek różne rzeczy dotyczące ciuchów, ubrań, materiałów, z których te ciuchy są zrobione i sklepów, w których ciuchy i nie tylko ciuchy się kupuje. Czyli te konsumenckie sprawy. Zaczynamy w takim razie od takiego antysklerotka i przy okazji pierwsze ćwiczenie od razu. Antysklerotek, tu bardzo proszę, zastanówcie się, czy te wszystkie słówka i wyrażonka są dla Was jasne, zrozumiałe, czy pamiętacie i potraficie powiedzieć, co jest co. Na przykład, tu wezmę jak leci. A smart dress. A smart dress. Kojarzycie, co to było? Oczywiście nie chodzi o dres, no nie, czyli w sensie gacie i bluza, tylko chodzi o elegancką sukienkę. Smart, proszę pamiętać, jeśli ktoś jeszcze tego nie pamięta, to jest, jeśli mówimy o człowieku, to to jest ktoś taki światły i mądry, inteligentny i tak dalej. Jeżeli chodzi o ciuch, no to niekoniecznie światłość musi go ogarniać, ani inteligencja, ale jest to elegancki ciuch, taki fajny, dobrej jakości i w ogóle. Elegant shoes, to chyba jasne, co? No, elegant shoes, czyli tu możemy powiedzieć smart, tu mamy, jeśli chodzi o rzeczy również eleganckie, zwyczajne, czyste, żywe, pospolite słowo elegance. Następny jest a suit. No, jasne, już widzę, niektórzy chłe, chłe, chłe. Okej. A suit, no to jasne, garnitur, mam nadzieję, że pamiętacie. Cotton socks. Cotton socks. Socks, no to chyba wiadomo, nie? O soki nie chodzi, pomarańczowe ani inne takie. Cotton to bawełna, bawełniane skarpetki, tak? A tracksuit, a tracksuit, to nie chodzi oczywiście o garnitur trekkingowy ani nic takiego. Tracksuit, no to jest właśnie z trekkingiem może coś tam być związane, czyli dres. Taki czysty, żywy. Teraz to będzie ta bluza i spodnie. A silk tie. No może niektórzy kojarzą, dobra, to jest oczywiście krawat jedwabny. A tie to jest krawat. A silk tie, jedwabny krawat. Silk to jedwab albo jedwabny. A cashmere pullover. Tu mamy taki kaszmirowy pullover, czyli sweterek, no nie? Nasz pospolity. Pullover to jest taki sweterek, co się przez głowę wkłada. Myślę, że też pamiętacie. A waistcoat możecie nie kojarzyć, możecie nie pamiętać. Waist to jest talia, co nie?
A waistcoat razem zusammen to jest kamizelka, proszę Państwa. Niektórzy noszą, niektórzy nie. Whatever. Dalej mamy a hoodie. Pewnie kojarzycie, bo to jest takie popularne dla Was. Ja też lubię. A hoodie, bluza z kapturem. Hood to samo kaptur, no nie? Hoodie, kapturek w sensie bluza. A denim skirt. No i tu proszę pamiętać, mamy słowo denim, czyli to, co po polsku mówimy, powiedzielibyśmy jeansowa spódniczka, jeansowa spódnica. Po angielsku nie powiemy jeans skirt nigdy w życiu, tylko oczywiście denim, bo denim to jest ten materiał, z którego są zrobione spodnie jeansowe, czyli jeans taki nasz, zwany po polsku, no nie? Czyli proszę pamiętać, że jeans po angielsku to są tylko spodnie zrobione z materiału, który się nazywa denim, czyli tak jakby denim trousers to inaczej jest jeans. Razem wzięte, no nie? Trainers. Trainers, takie butki, które się używa do biegania, łażenia i w ogóle sportowe buciki, typu adidaski, typu jakieś takie trampki i inne tego typu. Dalej, a leather jacket. Leather to skóra. Oczywiście nie taka o, skóra żywa, tylko taka zdechła, nie? Leather, skóra, wiecie, materiał, z którego coś jest zrobione. Leather jacket, kurtka skórzana. Potem mamy woolen gloves. Możemy powiedzieć wool gloves, woolen przez jedno L, to można tam sobie różnie napisać. Woolen gloves to jest coś, kojarzycie? Wełnianego. Wełniane rękawiczki. Nie ma E na początku, więc świadczy o tym, że to jest coś niepojedynczego, no nie? Bo, no chyba że ktoś ma ochotę sobie jedną rękawiczkę ponosić, why not? Można i tak. A plain t-shirt to jest taki gładki podkoszulek, gładka koszulka. Trykotka, nie? Taka. Oczywiście wiecie i tu. To proszę tylko pamiętać, żeby nie nadużywać nazwy t-shirt, bo nie każda bluzka to t-shirt jest od razu, nie? Silver jewelry. Silver to srebro. Jewelry, no, jak srebrne to co? Biżuteria. No, może pamiętacie, może niekoniecznie. To jest taka antysklerotka. Jak sobie to tak wrócicie do tego, możecie sobie zatrzymać i w ogóle to Wam się będzie przypominało. Sunglasses, na koniec, sunglasses to każdy wie, okulary przeciwsłoneczne. I teraz, moi drodzy, ta antysklerotka będzie Wam służyła oczywiście do tego, aby... Ja to specjalnie tak mówiłam jedno po drugim, żebyście sobie przypomnieli też wymowę w miarę, chociaż to akurat trudne nie jest i myślę, że pamiętacie. Na dole jest napisane, żebyście sobie też nie zapomnieli tego, ponieważ to jest połowa, pierwsza część Waszego zadania później. Tych wyrażeń będziecie sobie mogli używać, możecie jakieś inne po swojemu również, ale możecie sobie bazować też na tym. Jak najbardziej, bardzo proszę.
W książce waszej, tu od razu możecie sobie spojrzeć na to zadanie, póki co, póki jeszcze jest, bo ja to teraz odłożę i tu przejdę sobie do książki. Na zadanie będziecie mieli, pierwsza część zadania to będzie napisać 5 zdań ze wskazanymi sytuacjami, które sytuacje to zaraz przeczytam, bo one są w książce. Używając, macie jako przykład: For special occasions I wear a smart dress, elegant shoes and some silver jewelry. Czyli na specjalne okazje ja ubieram, noszę na sobie, no nie, elegancką sukienkę, eleganckie buty i trochę srebrnej biżuterii. No faceci niekoniecznie, ale jak ktoś lubi, why not? Teraz książka. Moi drodzy, dwa bałwanki, czyli strona 88, wiadomo. Ćwiczenie drugie to jest pierwsze ćwiczenie, które tu właśnie się łączy z tym, co przed chwilką Wam pokazałam, z tą antysklerotką. W tym ćwiczeniu macie coś takiego jak 5 takich hasełek, które mówią o różnych sytuacjach, w których ciuchy nosimy. Items, pierwsze. Items you only wear outdoors, czyli takie ciuchy, items, czyli te jednostki ciuchowe, no nie? Pojedyncze ubranka, które zakładamy, ubieramy tylko na zewnątrz wychodząc. Items you wear for special occasions, czyli to, co było w przykładzie, rzeczy, które ubieramy na specjalne okazje. Items you wear all the time, czyli takie ciuchy, które nosimy non-stop, cały czas. Czwarte, items you never wear, czyli takie ciuchy, takie części ubrania, których nigdy nie nosicie. Items you have bought recently, takie ciuchy, które niedawno kupiliście. I to jest razem 5, no nie? Te 5, bardzo proszę o takie właśnie podobne wypowiedzi, jak ta, którą przed chwilką Wam pokazałam. Na przykład tu użyte jest hasełko drugie, items you wear for special occasions i tu mamy z tego zdanie zrobione. Taka nasza wypowiedź przykładowa. Proszę jej nie powtarzać oczywiście. For special occasions I wear a smart dress, elegant shoes and some silver jewelry. Takie coś napisałam, używając tego. Bardzo proszę w różny sposób sobie tego poużywać. I to jest pierwsza część. Bardzo proszę, spójrzcie teraz na ćwiczenie piąte. W ćwiczeniu piątym jest coś takiego jak słownictwo znowu związane, czyli druga część antysklerotki. Nie mam jej już na kartce, ale macie ją w książce, tak ciach, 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 jedno po drugim. Myślę, że nie będzie problemu. Clothing and accessories jako na początek. Mamy a clothes shop, Tu jest akurat słóweczko nie jako clothing ani accessories, ale z tym związane, czyli clothes shop, sklep, w którym kupujecie ciuchy oczywiście, nie? A shoe shop, wiadomo. A charity shop to jest, proszę Państwa, taki sklep, w którym, tu mam drugą antysklerotkę też gdzieś, bo teraz widzę, że tu jest, o, gdzie niegdzie już tu będzie. Charity shop to jest taki sklep, w którym jest odzież używana, bardzo często taki sklep prowadzony przez jakieś towarzystwo dobroczynne. Niekoniecznie, ale tak się nazywa charity, to jest oczywiście ta dobroczynność nasza. Tutaj macie kolejną antysklerotkę, ona Wam może pomóc. Tu niekoniecznie w tym ćwiczeniu akurat, ale w następnych owszem. Słownictwo. I dalej mamy. Tu było charity shop. Czwarte i piąte to jest coś, co powinniście dodać, czyli komplitnąć. Komplitniecie z tekstu. Tu jest taki survey, tekścik, który jest na drugiej stronie, na stronie 89. Tu Wam pomoże, ale najpierw to, co jest, chciałabym, żebyście po prostu pamiętali i dlatego sobie tak przelecimy i przypomnimy. Jeśli chodzi o food, czyli takie sklepy związane z jedzeniem, nie z ciuchami. A baker's, na pewno kojarzycie, piekarnia, nie? A butcher's, butcher's, znowu przypominam, bo często się mówi butchers albo jakoś tak, wymowa butcher's to jest rzeźnik, oczywiście sklep mięsny. A greengrocers, czyli spożywcze rzeczy takie, co zielony kolor mają, <laughs> warzywa i owoce, nie? A supermarket, no to wiadomo, się nie tłumaczy niekoniecznie. Finance, czyli coś związanego z kasą tutaj, tak? A bank, bardzo trudne do przetłumaczenia. Drugie, an estate agents, to jest agencja nieruchomości. Estate to jest coś takiego, gdzie się mieszka, no nie? A post office, wiadomo, poczta. Health and beauty. No i tu mamy znowu parę sklepów takich, w których coś tam dla zdrowia i piękności naszej. A chemist albo pharmacy. Mamy coś takiego, to jest apteka. Pamiętacie? Pewnie pamiętacie. A hairdressers, hairdressers, fryzjer. An opticians, no to wiadomo, optyk, no to tak jak po polsku prawie jest. A health center, ośrodek zdrowia, centrum zdrowotne. Mamy potem other, czyli taki mix, jest mixture sklepów, różnych miejsc, w których coś możemy sobie kupić. A computer shop, wiadomo, nie? Department store to jest taki, kiedyś był popularny typ sklepu pod tytułem dom towarowy. Taki sklep, w którym są przeważnie ciuchy, nie ma jedzenia, ale różne takie, przeważnie ciuchy i buty, takie coś. Ale na różnych stoiskach to jest taki department store. DIY, do it yourself. Takie nasze obi albo inna Castorama, czyli dla majsterkowiczów albo innych budowlańców. A florist z kwiatkami.
Flower shop też może być gdzieniegdzie, czyli kwiaciarnia. Newsagents to jest taki kiosk troszeczkę, czyli z prasą sklepik. Co tam jeszcze jest? No prasa i takie różne inne prasopodobne rzeczy. Krzyżówki, o, batoniki, proszę bardzo. A pet shop, no to sklep ze zwierzątkami, wiadomo. A sports shop, no to wiadomo. A stationers, tam sobie możecie kupić długopis, ołówek i inny zeszyt. Stationers, czyli taki nasz papierniczy. A toy shop, no czyli zabawkowy, nie? Jednego brakuje, ten jeden znowu jest z tego surveya, który jest po prawej stronie, z tego tekstu, który mamy do zrobienia. Do zrobienia będziecie mieli sobie znowu z tego tekstu, jak mniej więcej go sobie teraz, znaczy całego tekstu nie będę omawiać, chciałabym, żebyście go przeczytali, ale z tekstu słowa, które mogą Wam sprawić jakiś kłopot, są właśnie na tej antysklerotce jednej, czyli charity shops. Ja je tylko przeczytam tak, żeby wymowę znowu przypomnieć. To są te sklepy, co już mówiłam. Window shopping to jest coś takiego, jak idziemy sobie na miasto pooglądać, ale niekoniecznie mamy kasę, albo niekoniecznie chcemy wydać kasę. I sobie po prostu łazimy, oglądamy wystawy i oczami sobie prawie kupujemy. Czyli to jest takie właśnie window shopping, popularne angielskie określenie na takie zakupy bez kupowania, tylko oglądanie witryn. Pick up a bargain to jest złapać, schwycić, upolować okazję. To a bargain to jest takie coś jak rzecz kupiona okazyjnie, czyli bardzo tani ciuch, świetny, ale bardzo tani, okazyjnie kupiony. Half price za pół ceny, no nie? Half price, half wiadomo, połowa, price cena. Be worth it to jest coś akurat takiego, być tego wartym. I jak mówimy o czymś, że coś jest tego warte. Kurczę, wiesz co, zapłaciłam 200, ale warte jest tego. Mamy od razu, dlatego właśnie od razu napisałam obok, it's worth it, czyli warte jest tego, to jest tego warte, żeby na przykład dużo zapłacić za to. Następne jest last for ages, czyli takie trwałe, last to trwać. Trwałe na lata, po polsku mówimy najczęściej, że coś jest kurczę, no nie do zdarcia. Bardzo długo pożyje, bardzo długo możemy to nosić albo w ogóle przechowywać. Last for ages. On special offer to jest w ofercie specjalnej jakiejś. To nie jest to samo, co wyprzedaż oczywiście, ale to jest jakaś specjalna oferta. Dla kogoś tam w danym tygodniu na przykład. Dla uczniów, proszę bardzo, specjalna oferta, taniej 20%, coś tam, whatever.
Designer clothes to są takie ciuchy markowe. Designer to jest projektant, nie? Czyli takie, wiecie, zaprojektowane przez kogoś tam ekstra. Good quality, dobra jakość lub dobrej jakości, jak to w zdaniu użyjemy. Addicted to shopping to jest ktoś uzależniony od shoppingu, od zakupów. Proszę pamiętać, że tu jest takie coś jak preposition to shopping. Nie from shopping, bo po polsku mówimy uzależniony od czegoś, po angielsku uzależniony do, czyli to. A sale to jest wyprzedaż. To jest bardzo popularne i myślę, że tu nie macie z tym żadnego problemu. Następna, tego dotycząca też, antysklerotka, bo tu mi się nie zmieściło na jednej stronie oczywiście, żeby było wyraźnie. Vintage shop to jest taki sklep z antycznym czymś. Antyki, takie, wiecie co, jak to się mówi? Zabytkowe różne rzeczy. A jeśli chodzi o ciuchy, to po prostu chodzi o to, że te ciuchy są z jakiejś tam poprzedniej epoki, powiedzmy, ale są drogocenne. To są jakieś takie dobrej jakości, cenne rzeczy, ale takie no już nie takie współczesne, nie nowoczesne. Gorgeous może Wam się też przydać, chociaż pewnie wiecie, ale to jest coś takiego boskie, och, takie no fantastic i w ogóle wspaniałe, cudowne coś i jest użyte tutaj, więc dlatego to przypominam. Receipt, receipt, proszę zobaczyć, to nie jest żadna recepta, proszę pamiętać, prescription to była recepta, nie? Receipt to jest paragon, czyli taki papiurek, co dostajemy w sklepie, jak tam sobie coś kupimy. Scruffy to jest określenie kogoś lub czegoś, kto lub coś jest takie niechlujne, no niefajne, brudnawe, niewyprasowane i tego typu. Brand to jest marka jakaś, no nie? Znacie różne marki lepiej niż ja pewnie, więc. A na koniec mamy dwa takie słowa pod tytułem pasować. Bo po polsku mówimy, o, ta sukienka mi pasuje, niezależnie od tego, czy pasuje nam rozmiarem i nie jest za wąska, nie za szeroka, czy pasuje nam w inny sposób. Tutaj jest rozdział taki. It suits me mówimy wtedy, kiedy pasuje nam na zasadzie takim, że dobrze w tym wyglądam. Pasuje mi stylem, bo taki mam styl, pasuje do mnie kolorem. I jeśli coś nam nie pasuje, it doesn't suit me. Albo jeżeli komuś mówimy, oh, it doesn't suit you. Nie? It fits me z kolei to znaczy, że coś mi pasuje rozmiarem. Jest na mnie dobre, ani za wąskie, ani za szerokie. Jest ok, jeśli chodzi o wielkość. It fits me. Albo it fits you, albo it doesn't fit me, albo it doesn't fit you. W zależności od tego, jak to tam używamy.
Te wyrażonka, czyli świadomość tego, co one znaczą, będą Wam potrzebne, bo teraz, moi drodzy, ta ostatnia rzecz tutaj właściwie, którą mam Wam pokazać, na tej powyginałam sobie karteczkę, na 89 stronie macie tekst The Truth About Shopping. Jest kilka osób, cztery dokładnie, sztuki osobowe, cztery osoby, four young people, którzy mówią na temat swojego podejścia do ciuchów i różnych rzeczy. Są tutaj trzy takie pytania, które im zadano, oni na te pytania odpowiadają. What do you think about shopping for clothes? Czyli co myślisz o kupowaniu ciuchów, nie? How often do you go clothes shopping? Czyli jak często łazisz po te zakupy, żeby, znaczy w sensie ciuchowe. When was the last time you picked up a bargain? Czyli kiedy ostatnio sobie coś wyczaiłeś i kupiłeś tanio, nie? I tu nie czytam całego tekstu oczywiście, ten tekst jest dla Was do przeczytania i głównie, żebyście zwrócili uwagę na ćwiczenie ósme, bo to ćwiczenie jest dla Was również na zadanko. Mieliście 5 zdań na pierwszą część i teraz jest 5 zdań, proszę Państwa, z ćwiczenia ósmego, z ćwiczenia bałwanka. 5 zdań do wyboru. Jest ich tutaj 8, więc nie wszystkie pytania musicie odpowiadać. Wybieracie 5 z nich i odpowiadacie na papiórku. I bardzo proszę ten papiórek znowu wysłać mi tak, jak poprzednio to zrobiliście. Dziękuję bardzo. Odeślę Wam je wszystkie poprawione i ocenione. Oceny już są w dzienniku, ale poprawione Wam odeślę, żebyście zobaczyli, gdzie były błędy. Wtedy, kiedy wszystkie do mnie spłyną, dobrze? Bo jeszcze tam parę mi brakuje. I teraz tu bardzo proszę, homework. Możecie sobie zawsze, to jest plus takiego filmiku, że możecie w każdej chwili nie tylko wejść do niego, ale po prostu sobie zatrzymać, cofnąć coś i przepisać, jak Wam tam wygodnie. To jest Wasz homework, czyli to będzie. I teraz jeszcze tylko to ósme ćwiczenie. Na czym ono polega? Tutaj trzeba odpowiedzieć na pytania z kolei. Tam mieliście użyć tych wyrażeń z antysklerotki, żeby ułożyć wypowiedzi, a tu odpowiadacie na pytania. 5 wybranych, przypominam. I na czym one polegają? Can you name? Czyli nazywamy sobie kogoś i przytaczamy tutaj przykład kogoś, kto. A nie, najpierw jest nie kto. A brand or logo that you like. Czyli jakąś markę albo logo, które lubicie. To chodzi o ciuchy, chodzi o jakieś tam może sportowe sprawy, marki czy coś tego typu. Może być prosto, na zasadzie ja lubię to i to, czask, nazwa. To nie musi być skomplikowane. Drugie, can you name a person you know who often wears designer clothes?
Czy możesz nazwać osobę, która często nosi ciuchy takie designerskie, czyli ciuchy markowe, nie? A color that doesn't suit you. Jakiś kolor, czy możesz nazwać, który ci nie pasuje? Can you name a natural material you like wearing? Czy możesz nazwać jakiś materiał, naturalny materiał? Tutaj macie ich kilka, bawełna, wełna, tam jedwab czy coś, który lubisz nosić na sobie w sensie, nie? A person you know who looks fashionable, czyli osoba, która wygląda modnie i ciach, ciach. Myślę, że to nie jest dla Was problemem, żeby te wszystkie pytania zrozumieć. Bardzo proszę o odpowiedź na nie. Jeszcze raz przypominam, na maila to jest Wasze zadanie. No i trzymajcie się ciepło. Do widzenia.